Jaki naprawdę będzie koszt największego w polskiej historii kredytu w ramach programu SAFE? Jakie warunki będziemy musieli spełniać, aby otrzymać jego kolejne transze? I wreszcie, jaką część z pożyczonych 44 miliardów euro będziemy mogli wydać w polskiej, a jaka trafi do niemieckiej zbrojeniówki? To tylko wstęp do coraz dłuższej listy pytań o utajnione przez rząd szczegóły kredytu SAFE.
Na te wszystkie pytania pan prezydent chciał uzyskać odpowiedzi na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego. No, tych odpowiedzi wszystkich nie było i te wątpliwości niestety zostały. A mówimy tu o gigantycznych pieniądzach, 44 miliardy euro, zadłużenie na kilkadziesiąt lat. No i ta kwestia też, która się nie pojawia w dyskusji publicznej, a chyba też powinna zostać podniesiona, no to jest kolejny dług, który Polska będzie zaciągała właśnie w euro.
Tymczasem to od prezydenckiego podpisu zależy, czy Polska przystąpi do europejskiego programu zbrojeń, czy nie. Ustawa w tej sprawie trafi na biurko Karola Nawrockiego po ewentualnych poprawkach kontrolowanego przez koalicję 13 grudnia Senatu.
Wydaje się, że w tym momencie weto jest jedynym rozwiązaniem. I powiem więcej, to nawet nie chodzi o sam program SAFE jako taki, bo wiele z jego elementów może być potencjalnie dla Polski bardzo korzystne. Dużo większy problem jest niesamowita agresja i buta władzy, która nie zgadza się na jakąkolwiek formę konsultacji. To niestety wskazuje na złe intencje tej władzy i na to, że w dalszej konsekwencji ten program będzie uderzeniem w polską obronność.
Zamiast dyskusji jest rządowa propaganda sukcesu.
Zwiewając ze skutecznych wątpliwości. Program SAFE jest największym finansowym projektem, jeśli chodzi o możliwy rozwój polskiej obronności, polskich wojsk, polskiego przemysłu zbrojnego z użyciem pieniędzy europejskich. To jest sytuacja bez precedensu w dziejach światowości.
Zamiast odpowiedzi na pytania, ataki i oskarżenia.
Dość jasny jest interes opozycji, PiSu, Konfederacji i prezydenta Nawrockiego, żeby zohydzić w oczach opinii publicznej ten ewidentny polski sukces, jakim jest pozyskanie środków w programie SAFE.
Prezydent Karol Nawrocki podkreśla jednak, że nie jest przeciwnikiem programu SAFE jako takiego i dostrzega w nim szansę.
Europejskie elity albo Ursula von der Leyen. To nie jest zadaniem prezydenta Polski. Zadaniem prezydenta Polski jest to, aby spojrzeć naszemu bezpieczeństwu w twarz w Hajnówce na strażnicy Rzeczpospolitej i odpowiedzieć na pytanie, czy program SAFE jest dla polskiego rozwoju i bezpieczeństwa dobry, czy jest zły. Spokojnie, metodycznie, bez złych i bez dobrych emocji. Ale powiedzieć, co jeśli Polska przystąpi do programu SAFE,
Jego zdaniem tak poważne zobowiązanie sięgające kolejnych pokoleń musi być jednak perfekcyjnie przygotowane, stąd jego apel o rzetelną pracę parlamentu w tej sprawie.
Dosłownie po tym apelu pana prezydenta jest ofensywa w Sejmie.
2 godziny później.
Szybko głosuje się tą ustawę, co pokazuje, że temu rządowi jakoś się wyraźnie spieszy. To wszystko.